Joe Cole osiem siedem, na jedynce Ricardo Carvalho, na czwórce niebieski Campos osiem osiem i na dwójce jest kto? Marek Hamšík. Trochę żeśmy się tutaj nie zgrali timingowo y, z aktualnym tutaj Power Curve w tym sezonie. Świetny, świetny koncept S B C, ale półtora miesiąca wstecz. Te zwykłe heroesy nie zrobią już po prostu na nikim że wrażenia. Nie wiem, co mi wpadło do głowy, żeby takie coś dodawać do gry na aktualnym czasie, ale, ale dodali. Za pięćset pięćdziesiąt, bo wczoraj obiecałem, nie otworzyłem po F C, więc zobaczymy, czy warto było na nią czekać. Następne dwadzieścia cztery H. Prawie że. czterdzieści kart osiem cztery i więcej. Panowie, koncentracja, bo to jest najlepsza paczka. Sprawdźcie, to ta z gwarancją osiem osiem plus. To jest ta z gwarancją osiem osiem plus. Tu są zaledwie dwie, maksymalnie trzy karty na jakieś piętnaście, które są w ogóle, ale w ogóle, że niegrywalne. Więc trzeba być naprawdę pechowcem, żeby tu nie wzmocnić składu po tej paczce. Panowie, życzcie powodzenia, bo nie było dobrej... Kuźwa mać! Co jest? Zabrakło mi pięćdziesiąt Japońców! To jest znak, żeby tego gówna nie kupować. pięćdziesiąt F P! Proszę cię bardzo, już dokupujemy. Podejście numer dwa, tym razem mi się uda na pewno. Leci pierdoła, bez ikony, naprawdę? S T. Czechy, co? Przepraszam bardzo? Patryk Schick i Hero, nie. Patryk Schick jest moją gwarancją, a... No i brawo, i Jerzy. No i brawo, i Jerzy. Za pięćset pięćdziesiąt k i brawo, i Jerzy. No i bardzo też fajnie. Jesteś dumny? Jesteś dumny z tego namawiania? Na tę genialną paczkę? Absurdalnie kompromitujący traf. Czwarty dzień z rzędu na ten pieprzony event. Vini Junior! Woohoo! To się jeszcze nie stało, mimo że otworzyliśmy już cztery. Mascherano Javier, ale ma zdjęcie eleganckie. Gdzie on tak patrzy? Wyler osiem dziewięć. Cały czas te same nazwiska widzę. Peter Crouch osiem siedem, go jeszcze nie było. I na samym końcu Berbatow osiem siedem. Pu, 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 pu. Współczuję. Hero. Podejście siu-, Podejście siódme. Wreszcie jakkolwiek pozytywne. Yaya Toure osiemdziesiąt siedem. Czy on jest bardzo, że drogi? Maicon osiem osiem. Dobra, to jest zajebisty player pick. W kontekście jakiejś ewolucji. Yaya Toure kosztuje dwieście dziesięć tysięcy monet. Hops, Luis Hernandez de Lima. Tragiczny początek. Z prawej strony Peter Schmeichel na bramkę jak znalazł i w środeczku to jest najgorszy player pick z ikoną w historii. Ikona osiem siedem plus, dziewczę na N C, koleżanka Prince. No, powiem ci, że rozumiem, że drop kart zielonych jest tragiczny, ale żeby nawet ikony tak źle dawały od dobrych już, e, siedemdziesięciu dwóch ponad sto godzin, to bym się nie spodziewał. Mam nadzieję, że zaraz przerwiemy tę tragiczną pasę. Jeden uczciwy traf, uwaga, jeden najlepszy możliwy traf w dniu wczorajszym, Nico Williams. osiem dziewięć i Soule, który trolujemy za każdym razem z myślą, że to jest Paulo Dybala, ale Paulo Dybala nie ma takiej karty w paczkach, no bo właśnie, jak wspominałeś, w S B C był dostępny. Cristiano Ronaldo tutaj, Otamendi tu i overalla zabraknie tak czy siak.
Dobra, Olise to jest znak. Idealnie dajesz rating, to pal licho przyszła ewolucję. Musisz nas opuścić. Mamy ikonę. osiem siedem plus domyślna lub Thunderstruck Icon Upgrade. Domyślna to jest najgorsze tłumaczenie w historii, które padło z moich słów, ale jak już poleci domyślny na zero, to bym się w ogóle nie obraził. Tak w ogóle, że w ogóle. Przywołuję o stuprocentową koncentrację, ponieważ to jest pierwsza ikona dzisiaj i możliwe, że ostatnia, bo foder jest <laughs> na podłodze. osiem siedem plus. Bez Thunderstrucka. Ale jest passa. Ale jest absurdalna passa. Angre dziewięćdziesiąt dwa. Na bramce, tak skromnie. To jest karta z cyklu, że nawet jakbyś na siłę się chciał zabawić, to ni hu hu. Do S B T się możesz zabawić. Na nową ikonę, no tak. To, to w ogóle nie ma, nie ma przebacz. Leci kampania. Może tu? Nigdy nie miałem Champions League jeszcze. <laughs> Zawsze ta sama kobieta na S P O. Harder albo Erbs. Dobra, otworzymy ikonę ze sklepu w takim razie. Ikona ze sklepu. Z marzeniami, z życzeniami. W miarę leci z tej Supreme Paki. Ja nie widziałem jeszcze nikogo zdrowego na umyśle, który by to otworzył. Także nie wiem, czy dobrze leci, czy nieźle, czy nieźle leci. Nawet nie będę was pytał, bo nie wierzę, że ktokolwiek z was dał temu szansę. Nie za tyle Japońców, to jest absurdalnie droga paczka. Jak we wczorajszym pamiętnym meczu o piętnaście zero, którego wyniku lepiej nie przytaczajmy, przytoczmy jakąś genialną paczkę, kartę do składu. Procenty? Na ikonę zieloną czterdzieści osiem, na kartę zieloną czterdzieści osiem. I co najważniejsze, gwarantowana zwykła ikona. trzy K F P. Oto śmiało. Na bramce, ale to nie jest to. To jest Jan Oblak i nie ma spoilera, bo jest tylko herb ikony. Proszę. Coś fajnego na pozycję prawego skrzydłowego. Ja, Gari Gari, Best. To jest Hernan. Z Hernan Crespo. O, no i to świetnie. Nie dało się gorzej, tak? Nie ma ikon osiem pięć. Pasuje do nowej ewolucji. Zablokuję słowo ewolucja na czacie. Chyba to lepiej, prawda? Tak, chyba to. Dajmy to. To brzmi sensowniej. <laughs> Olise tę ewolucję, no, odpuśćcie tę ewolucję, naprawdę. Mamy. Końcówka. Prawa strona, zielona flara. Jest. Jest, a to nie było wcale takie oczywiste. Na R W sylwetka dziwna. To jest Antony? A, o, Nico Williams, tylko lepszy teraz, proszę! Żeby nie duplikat! Nico, Nico! To jest ten sam, tak, co mam? To jest ten sam tańszy Nico Williams, niestety. Już było prawie, że dobrze, ale zostałem podłapany niestety. trzysta ka. Pyk! Gwarancja Z K W! Na zdrowie do przodu! Bez ikony, bez Heroesa. Ale fajnie jest znowu zobaczyć animację tą nieziemską, zieloną, <laughs> tylko Nottingham Forest stoi na przeszkodzie tobie. Ha, niestety. I ty tylko te gwarancje otwierasz? Naprawdę?
No w sumie trochę ograniczamy sobie ryzyko wielkiej porażki i braku zobaczenia czegokolwiek e, ciekawszego, mniej ciekawszego. To jest Julian Alvarez osiem osiem, przepraszam bardzo, ty to znowu jest ta dziewczyna? To znowu jest ta dziewczyna. Zobaczenie herbu Atletico de Madrid, a następnie Juliana Alvareza, to nigdy nie idzie w parze. Zupełnie jakby tam nie grał. <laughs> Niestety. Złoty Wini daje jeszcze radę. tysiąc F P, paczka numer trzy. Tym razem już flara piękna zielona. Na S P. Czy to jest znowu Atletico? Nie. Niemcy. Niemcy, Google Pixel i Rodman, jak dobrze kojarzę, amerykański klub. A nie, to nie jest Rodman, jeszcze jest jakaś inna laska. Dobra, pierdoła. Pierdoła totalna, nawet, nawet jest troll Rodman, chłopie, w tym evencie. Każdy ma swój troll. Arda Evo lepszy niż Belly Inform, że na S P O, na sto procent. Belly Inform, na, to musi być taki beton na kamie, że chyba bym się tego nie podejmował. Paczka świątecznej radości. Za dwieście. Łącznie poszło sześć tysięcy Japońców. Najlepszy traf Balde, chyba że tu poleci cokolwiek sensowniejszego. Z Interu. Chyba nie może być to cokolwiek sensowniejszego. Nie wiem, jakiś Lautaro Martinez, Barella ma taką kartę. Bastoni, Dumfries, Dumfries na prawej obronie. Super. Super. I dostał foder, zrobił player picka, z którego leci Sol Campbell na S O. Parszywa jest to morda. Z prawej strony Hernan... Ej, naprawdę, jest kurwa najgo... Jest naj... Jest, abs... jest tak źle nie było nigdy, nie? Jest po prostu... Jest gorzej jak źle. Ej, ja nie robię Thunderstrucka! Nikt mi tego nie napisał? Mamy jeszcze Thunderstrucka, tak czy nie? Nie. Kurwa, zrobiłem wszystkie ikony chyba dostępne w tej grze, tylko player picki mi zostały. Czy ta ikona przyniesie pozytywizm? Tylko nie ma duplikatów, są duplikaty. Oczywiście, że tak. I tak zawsze zaczynam od Walii, więc tym razem rozpocznę od Anglii! Tym razem Anglia! Uwaga, koncentracja, bo to jest ikona. Ostatnia, nie, przedostatnia. Reprezentacja, Anglia, najświeższe. A i to nie jest Anglia! I to nie jest Anglia! Wracamy! Walia! Nie tym razem. Nichuchu! Ukraina, jak przedwczoraj. Otóż nie tym razem, mój drogi. Ameryka amerykańska. To nigdy nie jest ona. Scotland. Zawsze trolujący Kenny Dalglish. Serbia, Serbia. A skądże? Sweden! Piosenka już jest w refrenie. A my wciąż bez naszego piłkarza. Republi... On był wczoraj! On był wczoraj! On był wczoraj! On był wczoraj! Zachowajmy koncentrację. Republika Irlandzka. Całe szczęście me. Kirgistan, Kazachstan, Japonia. Uh. Ivory Coast pod Drogbę. Fajnie i niefajnie, zależy od dnia. Ale na szczęście go nie ma. Denmark też nie. Ghana nie może być, Niemcy nie mogą być. Jest dobrze. Samuel Jackson. To nie jest Jackson. Pierdoły dwie ostatnie i wracamy na top dziewięć nacji. Idealnie. Top dziewięć nacji. Od której początek? Po Eusebio. Wróci jak z Pele Pelińskim. Nie tym razem. Zacznijmy od tej Holandii jeszcze. Nie może jednak Hiszpania, tak dla niepoznaki? To nie jest Hiszpania. To może ta Holandia najgo... Kurwa, na ostatnie cztery dni dostałem trzech Holendrów. Kluivert, Van Basten, nie, Van Nistelrooy i Koeman, ten świński Koeman.
No ja pierdolę, no jaka jest szansa przecież? Nie no, to jest niesamowite. To jest nieprawdopodobne. Ronald Koeman, on nawet pod ewolucję nie pasuje. <laughs> Nie, to jest absolutny skandal. Nie było foderu na player picka. No oczywiście, oczywiście. Ale mały! <laughs> Yes! <laughs> Ian! Fajnie. Oby coś dało Praigę, oby coś dało Praigę. Ktokolwiek do gry, ktokolwiek tu nie poleci, gram nim ligę weekendową za tydzień. Bo na tych chłopców już mam pomału dość. I życz powodzenia mnie. Kto jest z nami? Sylwetka? Fajna. S P D. Nie. Nie, najgorsza ikona z Francji po piździochu. Klaudiusz Makelele. To ja go przepaliłem tydzień temu na tym koncie właśnie. Bo uznałem, że z Petitem to jest zbyt duży beton w jednym koncie. I wracamy do betonowania się nawzajem jeszcze raz. Przecież to są jakieś jaja ewidentnie, ja zataczam koło. Wpadłem koło od dwóch tygodni, z którego nie da się wyjść. Pod Ewo będzie, a pies was dymał pod tą ewolucję. Taka kiwka. W ten sposób. W ten sposób. I w ten sposób. Przecież to jest gorsze niż trzy tygodnie temu.